Ale kolejny piękny dzień, niedziela dzisiaj. I takie to rano. Słyszycie tego ptaka? My go słyszeliśmy latami i nie dawało nam spokoju, jak on wygląda. I wreszcie znalazłam ten głos w moim tym atlasie ptaków. I to jest tylko taki zwykły wróbelek. No, tak on wygląda. No i niedziela się kończy. Za bardzo nic nie robiliśmy, tylko składamy basen. Tak bardzo pomału. Woda się sączy, bo to jest na światło słoneczne ta pompa, a już zachód słońca. Trzeba będzie wyczyścić. Tutaj końskie muchy się topią. Teraz jest sezon. Boże, jak one strasznie gryzą. No tak leci już od 4 godzin. Wtedy musimy załączyć filtr. Wszystko wyczyści, dolać chloru, to znaczy najpierw dolać chloru, załączyć filtr i sezon będzie otwarty. Marszczę nosek. Tu taka trawa wielka wyrosła. Jak marszczę. Kochany chłopaczek. Nasza kochana czarna mama. Chodź tu, czarna mama. Chodź tutaj, chodź. Chodź, tu masz orzeszki dla ciebie, chodź. Co tam za jeden ci podchodzi? Nasza seniorka kochana. Nasza seniorka. Ile ty już masz lat, dzióbko? Jaka śliczna. Dalej. Ale śliczna ona jest.
A widzisz, że się leni.
Rudziutka.
Widzisz, jaki ma ten plac? Całe plecy już ma no. Gdzie by the way.
Popatrzcie na tą temperaturę. Crazy. W samochodzie jest tak gorąco, że po prostu te czarne siedzenia parzą mnie w tyłek. A ten styk nawet nie mogę tu dotknąć. Jezus, normalnie. Więc wierzę teraz, że opcja chłodzenia siedzeń to jest dobra opcja. Zima taką w tym swoim nowym samochodzie, w tej Acurze. Nic, jadę na zakupy. Jadę kupić jakieś koszyki. Tu w tamtym roku kupowałam, jeden był naprawdę ładny. Zobaczymy, czy mają te same. Zatrzymałam się po drodze i zobaczcie, jak tu ludzie mają piękną roślinność. Stawek taki. I jaka cudowna woda szmaragdowa. Po prostu cudo. Zobaczcie, jak wygląda mój samochód. Zatrzymałam się, żeby kupić troszkę kwiatków od tej pani, od której kupuję jajka, od tej, co ten syn ich wyrzucił. I ona się umówiła tutaj z sąsiadami, że tutaj może swoje bukiety wystawiać. No i zobaczcie, jak się prezentują moje nowe zakupy kwiatowe dzisiaj. Te są śliczne begonie i ten bluszcz. Ten bluszcz ponoć ma później mieć niebieskie kwiaty. A tu te pelargonie. I te pelargonie też są bluszczowe. Przepiękne mają te kwiaty menonici. Już w ogóle nie będę kupować w sklepach. Ceny mają też super. Za taki wielki koszyk tylko 25 dolarów. To naprawdę jest śmieszna cena w tych czasach. I ten tak samo. Dla mnie bardzo porządnie, także mam nadzieję, że do weekendu wszystko będzie ok. A w basenie już temperatura wody jest 21. Także wcale nieźle na pierwszy dzień. Malutka jak zajada. Taki śmieszny ogonek ma, taki rozcapierzony na końcu. Ale chyba też mamuśka. Wszystkie teraz mamuśki. No, definitywnie mamuśka. Także jedz sobie, kochanie, jedz. Na zdrowie.
Fajne ma umaszczenie. Tak jakby skrzyżowanie polskiej wiewiórki z amerykańską wiewiórką. A tu kawka też by chciała. Tak krąży już cały weekend. Ale ta zieleń jest piękna. Au. Jezus. Teraz jest sezon na końskie muchy. I one, przepraszam, że tak trzęsę. I one tak okropnie gryzą. Komary to jest nic. One mają takie jakby żyletki. No i jeszcze na odchodne. Koleżanka już przyszła pierwsza. O 17:00. Jak się nagle zachmurzyło. I będzie burza. Tak lubię burzę. A ty sobie tu jesz, skarbeczku, tak? Mamuśko? No. <laughs> Jest niesamowite, patrząc na to wielkie drzewo, że kiedyś Gaduła z bratem byli na prawie samym czubku. Teraz tylko po drzwiach może biegać. W sensie, że wskakuje na górę drzwi i tam siedzi. Albo na szafkę w pokoju. Fajnie, niech popada, bo tak gorąco było. Także deszcz na pewno się przyda. Zwłaszcza, że cały tydzień ma być gorący. Zapowiadali dzień w dzień 28 stopni. Ale fajnie. Ale powietrze fajnie pachnie.
Wszystko się w czasie dobrze rozplanowało, bo to, co miałam zrobić, zrobiłam. No, trochę ten deszcz przejdzie, to będę jechać do domu.